Właśnie na taki widok człowiek czekał całą zimę. Przejedziemy się po okolicy. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja z podbiałem. Czy już kwitnie podbiał. Jest takie fajne miejsce jedno, gdzie, gdzie ten podbiał jest w dużej ilości, więc będzie widać. Będziemy mieli swój pierwszy wskaźnik kwitnienia roślin właśnie po kolei od podbiału. No to jedziemy. Pierwsze kwiaty podbiału dopiero zaczynają kwitnąć. To jest taki, takie miejsce, gdzie tego podbiału jest naprawdę bardzo dużo. Są takie nasypy piaskowe. No i na razie widać go tylko tutaj punktowo, więc można powiedzieć, że to jest, to jest początek kwitnienia. Więc od tej daty można zacząć liczyć wszystkie inne pożytki, tak? Już zaczyna robić się ciepło i pszczółki pojawiają się na tych baśkach tutaj na ziemi. Proszę bardzo. No dzisiaj przyniosłem. Jak widać, wierzba energetyczna potrzebuje jeszcze sporo czasu, żeby się rozwinąć, co jest dla mnie bardzo pozytywne, dlatego że te pierwsze wierzby, chyba białe czy tam iwy, już ruszyły. No ale te dni tej pogody mają być bardzo krótkie, tak? Bo to tam dwa trzy dni pogody i później z powrotem ochłodzenie, więc, więc fajnie, że ta wierzba jeszcze się nie rozwinęła, bo jest jej tutaj chyba najwięcej, że ten pożytek będzie mimo wszystko rozciągnięty i jak trafi się następna pogoda, no to pszczółki sobie skorzystają. I proszę bardzo, jak jest oblatywana. Zatrzęsienie pszczółek, nie zdąża, nie, nie, nie nadążają te baśki się rozwijać. A one tutaj już latają i zbierają. Prawie że wygryzają ten pyłek. I odkład z tamtego roku. Zobaczymy, co się tu dzieje. Co, co dodać, co odjąć. Jak to wygląda.
Zobaczymy, czy jest czerw, w jakim stadium. Jeszcze nie zaglądałem do ula, nie widziałem. Jest już świeży pyłek, przeniesiony pokarm, czy tam, no nie sądzę, żeby tam nakrop był, że już przyniosły, bo to dwa dni było jakieś tam pogody. Widać, że niosą jakiś nakrop, ale, mm, ale bez przesady, tak? Tutaj już widzę, że jest czerw. Widzę, że ramka jest gęsto obsiadana, wygrzewana, jest lekka. Do słońca sobie dam tak. Jest czerw. Zgadza się. Po tej stronie, po tej stronie czerwiu nie widzę. Więc to jest jedna rameczka. Troszkę im przydymię, bo jak mówiłem, jestem w krótkim rękawku. Nie będę każdego ula rozbierał, patrzył, jak to wygląda z czerwiem, ale tu na tych pierwszych sobie spojrzę dla swojej takiej względnej oceny. Tutaj mamy czerw kryty i czerw otwarty. Nie jest go za dużo. Powiedziałbym nawet, że no słabo to wygląda jeszcze. Słabo to jeszcze wygląda. No ale mamy tak, na dwóch rameczkach. Wygląda tak, jakby prawie że dopiero były po pierwszym oblocie. No przez to, że przyszły te przymrozki z powrotem po oblotach, pszczoły wyhamowały na pewno. Tak, tu też jest czerw, jajeczka. No, pszczółki się będą rozkręcać, tak? Jest matula, jest świeży pyłek. No, na razie ten czerw tak wygląda średnio, bym powiedział, w sensie tak troszkę jakby był rozstrzelony, albo taka faza jest akurat. Ale nie, no jest, jest taki troszkę rozstrzelony. Nie jest to czerw taki w, je, w jednym stadium.
Ale myślę, że było to spowodowane właśnie tymi, tymi pogodami, że te pszczółki wycofały się trochę z czerwieniem, mogły usuwać larwy. Powodów może być dużo. Czyli mamy na trzech ramkach czerw wielkości dłoni, świeży pyłek. Fajnie, pokarmu nie brakuje, miejsca też nie brakuje do czerwienia. Można jedną pustą ramkę z pokarmem zamienić, zamienić na, na pełną, żeby czuły, że, że jest, nie brakuje. O, tutaj tak, pierwszą rameczkę od czerwiu odsklepimy. No, uciekaj. Pierwszą rameczkę od czerwiu odsklepimy. Tak, bo tutaj nie było czerwiu. Nie, tu jest pyłek. Pyłek i, i nakrop. I nakrop. Więc tak, tutaj trochę nie pogonię. Odsklepimy to. Tą resztkę. I tak samo zrobimy z następną ramką. Tak wygląda rodzinka z Primą. Bardzo ładny rozwój. E, tutaj widać, że jednak krainka troszeczkę wcześniejsze czerwienie. Więcej młodej pszczoły, więcej mm, czerwiu krytego. No zobaczymy, jak to w dalszym etapie będzie się przekładać. Zobaczmy, co tutaj. Aż kipi.